Luxpaw z siedzibą w Morzywole koło Końskich to firma z wieloletnim doświadczeniem w produkcji, jak i montażu ogrodzeń. W ofercie firmy znajdują się ogrodzenia łupane, gładkie, grzebieniowe oraz wiele innych wzorów. Od niedawna także możliwość zakupienia kostki brukowej. Więcej informacji pod numerem 797 355 341. W środę 27 marca w Końskich miała miejsce uroczystość z okazji 40-lecia Koneckiego Zakładu Opieki Zdrowotnej. Z tej okazji władze powiatu oraz lecznicy spotkały się, aby razem uczcić ten niezwykły jubileusz. Wręczono też nagrody dla zasłużonych dla działania szpitala. ZOZ działa w budynku przy ulicy Gimnazjalnej od 1983 roku. Przez lata lecznica rozwijała się i jej ranga rosła nawet w skali całego kraju. Obecnie zarządza nim dyrektorka Anna Gil, która w dniu jubileuszu przywitała wszystkich gości. Pierwszym punktem programu było przyznanie złotych i srebrnych medali od prezydenta Andrzeja Dudy wieloletnim pracownikom szpitala. Listę odznaczonych znajdziecie Państwo w artykule w naszym portalu. Następnie wyświetlony został film dotyczący historii ZOZ-u opowiedzianej z perspektywy dyrektora oddziału chirurgii Zbigniewa Sosnowskiego.
Myślę, że to też jest taki moment, żebyśmy pomyśleli o tym, co na przyszłość, o tym, co możemy zrobić i w jaki sposób możemy to zrobić. Nie bez powodu mamy na ścianie przy wejściu do oddziału psychiatrii ogólnej, ale również tutaj takie motto: mamy siebie, mamy wszystko. Dlatego, że jak wszyscy będziemy patrzyli w jednym kierunku, a naszym kierunkiem jest dobro pacjenta, to osiągniemy znacznie więcej.
W wydarzeniu uczestniczył też wojewoda świętokrzyski Józef Bryk, który podkreślał znaczenie pracowników dla rozwoju szpitala i dziękował przedstawicielom koneckiego ZOZ-u za ich pracę.
To właśnie dzięki temu kapitałowi takiemu ludzkiemu, który tutaj posiadacie, ten szpital jest taki, a nie inny, czyli jest znakomity. To jest zasługa całego personelu, to jest zasługa jest administracji, no i tym zarządzającym, prawda? Do tej pory ich tu było niewielu.
Ze stałego rozwoju i zaangażowania kadry oraz pracowników szpitala dumny jest też starosta konecki Grzegorz Piec, który swoje słowa skierował do zebranych.
Powiat konecki jest trochę młodszy, ma tylko 25 lat, 26 teraz. Dziękuję Państwu za Państwa służbę dla rzecz drugiego człowieka. Naprawdę to, co robicie w Końskich, jest wspaniała sprawa. Dbacie o ludzkie zdrowie, dbacie o ludzkie życie. Rozwijacie się przy tym bardzo dobrze. Teraz gratuluję Pani Dyrektor pomysłów i gratuluję realizacji tych pomysłów.
Po okolicznościowych przemówieniach dyrektorka Anna Gil postanowiła nagrodzić specjalnymi statuetkami osoby, które wywarły znaczący wpływ na rozwój koneckiego szpitala. Wyróżnienia otrzymali Barbara Zbylut, Marek Tombarkiewicz, Robert Plech, Szymon Handerek i Teresa Łoś. Po oficjalnej części na scenie wystąpił Marek Werens wraz z pracownicą lecznicy Anną Pasieką, którzy wspólnie zaśpiewali dla zebranych kilka utworów koneckiego muzyka.
To bardzo Dlatego walczą o mnie moi przyjaciele. Dotykam dna, lecz czuję, że tam nie ma ciebie, mnie i nie ma tam Boga.
Spotkanie zwieńczył poczęstunek i luźne rozmowy uczestników jubileuszu. W wydarzeniu poza wcześniej wspomnianymi uczestniczyli też wicestarosta konecki Wiesław Skowron, przewodniczący Rady Powiatu Zbigniew Kowalczyk wraz z radnymi, przedstawiciele Rady Społecznej Szpitala i jego pracownicy.